Dobra, ludzie, dzieje się coś dziwnego. Master stworzył T N T, po czym nagle Shopracz miał ochotę nas zaprosić na most.
Gdzie to T N T?
Coś tu się dzieje. Czy będzie jakieś widowiskowe... Nie domu.
Dum, dum, dum.
O co chodzi? Patrzcie. Shopracz lewituje. Dym, dym, dym.
Pa, master, idź. Popchnę cię. Walo.
Dym, dym, dym.
Nie. Jak? Ale też ma przewalone, bo nie może pływać, ha?
Ty jesteś czarodziejem, Shop.
Ustrzelić. Zastrzelę go.
Jesteś czarodziejem, Shop. O nie, mroczna prawda.
W sumie.
Dobra, a teraz tak w ogóle oficjalnie, siemaneczko, jest Enekx.
Zem I jestem ja, Buraczek, który nagrywa.
Ze mną jest Burak.
Aj, mylę mi się. Możesz.
Za ile? W nowym sklepie. O, ja chcę to na buty. O kurwa.
Nie, tutaj nie. Tutaj. Slime nie.
To jest rzadkie, mogę ci pożyczyć na chwilę.
Proszę kobel, nie. Tu mają. Eee,
Ochrona. Looting. Frostwalker, to.
to?
No. Mroczny pie mroźny piechur to jest to. Jest jedynka? Mroźny piechur.
Ej, dawaj mi piętnaście żelaza. Na kuszę robię nieskończoność.
piętnaście dolarów to wiesz.
Ej, będą mi zaklep. Ej, będą weź piętnaście, ej, nieskończoność dla mnie. I zapłacę.
Nie, nie, nie,
Bo ukradną mi złodzieje.
nie, nie, spokojnie. Człowieku.
Ta, spokojnie bądź.
Żarcie mi się kończy, muszę nażreć się. Yy, masz.
Tut, turu, tut.
Zabrałeś mu.
Nie dał mi.
A. Pa. Ja teraz.
Tut, turu, tut, tut, tut. Turu, tut, tut, tut.
Kur... Gdzie wchodzisz mi do domku?
Turu, tut, tut. Turu, tut, tut, tut. Turu, tut.
Ała! Dawaj! Będę pierwszy. Od Hutre, Master Hatreya.
On też chce kupić?
Yy, nieskończoność. piętnaście żelaza.
On też chce? Przecież to jest jego sklep.
Co?
Przecież to jest sklep chyba...
Dla każdego sklep to jest.
Ale... A, rozumiem. To jest trzeci odcinek nagrywany pod rząd.
No.
Ej.
To jest zapłon mam.
Musimy iść pod diaks obowiązkowo, to po pierwsze.
Po co?
No, żeby stworzyć diaksowe itemy. Później do netheru. Yy, no i diaksy się przydadzą też na przykład mroźnego piechura.
No.
Ej! Ej, a ten enchant działa na lawę? No, nie działa na lawę, ale by to było dobre w netherze. Tu, tu, tu. Nie, możesz zostawić mu to w skrzynce, on sobie to weźmie.
Nie, ja mu osobiście dam. Ja nie będę tak robił, panie.
Okej.
Jeszcze ktoś ukradnie, ja stracę. Dobra. Trzy diaksy.
Okay.
Ksy.
Um.
dwadzieścia żelaza. Looting. Fortuna, wa, nie, Forge. Walter. pięć diaksów. osiem diaksów mending.
Ej, masz ty... A, masz patyki, dobra. Tworzę sobie miliard kilofów.
Idziesz.
Kopać. Tylko żebym nie zapełnił sobie całego ekwipunku. Dobra, nie chcę szesnaście kilofów, bez przesady.
Burak.
Co? Chory.
Mówię, nie chcę szesnaście kilofów. I pięć sekund później. Ej, zużyłem ci całe trzydzieści dwa patyki.
Dobra. Yy,
Ej, mogę ci zrobić koło domku taką wejście do jakiejś jaskini?
tak.
Dobra. Ale...
I co? E, się nie mogę pisać.
No tu się nieraz nie da. Hmm,
Dobra, i tak napisałem mu.
Oho. Oho, okej.
No nie mam kowadła.
No i po co nam?
Ale to...
Weź szukania.
No. Może na... Pojawić się...
Ej!
Co?
Obok nas było!
Co?
Jaskinia kolejna!
O!
Tuż obok... Był jedna kratka obok twojego, obok tego, co kopaliśmy.
<laughs> Na serio?
Ale to jest takie małe.
Tak.
No zobacz. Taka mała kopuła.
Osiem. A...
Tutaj było trzy węgla.
E.
O dobra, żartowałem.
Ej, master sobie kupuje ten na buty, ten enchant.
Chodź tu, chodź tu. To jest gruba. To jest gruba sprawa.
Szajn grubo.
Tu jest jaskinia. To jest taka ostra.
Ej, czy bym... Ej, spy...
Tu jest ostre zejście w dół.
Ej, spytam się, czy mogę za jednego emeralda ty, ten enchant na buty wziąć.
Ej, właśnie, może za emeralda będziesz chciał kupić.
Ej, czemu nie mogę na to?
A weź odwrotnie po prostu.
No nie mogę.
Musi być chyba bez pocisku.
Ale no, no nie mogę bez pocisku.
Ale masz pocisk włożony, wystrzel go.
Nieskończoność. Wiem. Do tego działa na łuk.
Nie?
Tak, może.
Ej, chodź, bo to jest naprawdę fajne, przydałoby się to nagrać.
Poczekaj, tylko sobie ten ulepszę.
To jest naprawdę fajna jaskinia.
Chyba będę łucznikiem.
Chodź, to jest naprawdę fajna jaskinia.
O, to się użyje T N T.
No, przyda się. Chodź tu, bo to jest ostre zejście w dół.
Ej, no, noc się, no, idę do nich na chwilę.
Obok twojego domku. Gdzie ty idziesz? To szybko.
Noc się robi.
Dobra, fali się noc. Jaskinia lepsza.
No, masz, już ulepszony.
<laughs> Obok twojego domku, tutaj. Tu przed tobą już jest zejście od razu. Ciągle prościutko lecisz.
Nie. Tu, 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 tu.
I zobacz.
U.
No to jest ostre zejście w dół.
Poczekaj.
A tam jest szkielet.
Ustrzelić go?
Możesz. A nie, zniknął. Oho, kanion!
Yy, chyba go pogrzało.
Strzel, strzela, strzela, strzelaj.
Dawaj creepera. I hyc.
A jaki to jest kanion?
I hyc.
Ej, to jest jakiś inny kanion, czy co? Czy to jest ten sam? Nie, inny.
Ej, ten sam, bo są świeczki.
Ale inny to jest, bo on nie jest aż tak oświetlony chyba. Weź idź tam.
Ej, Venom mi pokaż. Dobra, mam. Dobra, czterdzieści siedem. czterdzieści siedem, dobra. To teraz chodzę z jedną strzałą. I mogę sobie robić najazdy na tych panów. Dobra. Ja weszłem do jakichś innych tam obok. O, ile żelaza, panie. Czemu pisz?
Zobacz.
Weno, powiedz mi. Bo jestem łucznik i nie chce mi się... Mm. A, i koniec. Koniec. Ej, kto to tam idzie? Nie, to ty.
To ja. Nie, to jest jakaś inna.
To?
Nie, dobra, ta sama jednak. Ej, idziemy w tamtą miejsce, tam, tamtą dziurę? A ty tu jesteś.
Poczekaj, bo...
Weź, czemu nie zrobisz tej mocy?
Bo nie mam bloków.
To chodź tutaj.
Oblukana.
Nie jest oblukane.
Oblukana cała.
No co ty, przecież tu jest węgiel.
Ale węgla ja nie kopałem. Nie mam po co.
Jak to jest żelazo?
Gdzie?
Na górze.
O.
Nie, nie tego nie oblukałeś, typie.
Oblukałem, aż siedem żelaza z tego wziąłem. Na odcinku wszystko będzie. Zobaczysz.
No to czemu węgla nie zbierasz?
Nie chcę. I mi za chwilę kilo wpadnie.
Jezu, shop nie chce kliknąć. Za to, że nie chce spać.
Czemu?
No bo nie chcę spać iść.
Mm, idę naprawić, idę sobie zrobić spać. Mm, jak ja mam iść spać, jak u nas jest kopalnia, gdzie zombie mi hałasują?
Nie kopalnia, tylko kanion.
Nie mów.
Eee, dostałem kilka.
Za co?
Za to, że nie chciałem spać.
Creeper! Kurde, spać.
Dobra, wyjdę na chwilę z serwa.
Dobra, już bez cięcia, nie chcę mi się bawić w to.
No tak.
Nie chcę mi się bawić w cięcia.
Takie itemy mamy na start. Dobra. Dobra, po co spać? Ja wiem, że on się...
Dostałem kika.
A, dobra, to ja też.
Dobra, spoko. Dawaj, do, dołącz jeszcze raz. Ciekawe, czy jest dzień.
Um, po... Dzień?
Znowu mnie skikował.
Ej, jest dzień? Dobra, może no.
Nie? Proste?
<laughs> Wiesz, że on ci może zbanować.
Niech banuje, ludzie go pozwią w komentarzach.
<laughs> To tak. Bo masz ochronę. Dobra, mam zrobiony kilo. Żelazny.
Wszystko jest na odcinku, wahahaha. Ej, co? A ty poszedłeś w drugą stronę!
Nie, ja jestem w domku.
Ale nie, bo ty jaskinia brukowa jest z drugiej strony, ja poszedłem w inną.
Jak to?
No bo ona ma dwa, w dwie strony się rozciąga.
Macie, jestem tu. Masz.
Tak, ale wcześniej... Ej, znowu jakiś węgiel.
Ej, bo zeszłem w dół.
Jak ty jesteś w dół?
Tutaj. Zrobiłem taki o, tutaj mościk. I zesz, zeszłem.
O, widzę, jesteś przede mną.
Eee, co to jest? Po, jak ty żyjesz?
Ej, może się do ciebie przekopę.
Pa, mam kask z ochroną dwa. Po co kopać?
Bo jestem przed tobą, ty. Idealnie.
No i no. O, słyszysz jak ja żrem.
Jesz. O, i jestem już u ciebie.
Żrem.
O, shit, ile tam węgla. Ja to mi
No, żelazo też się opłaca. Czemu? Ała! Patrz, patrz, patrz.
O, słyszę.
Headshot. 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 Zombie wydrobił mi... Ty... Kan...
Ej, ty, ty masz spodnie, weź się załóż chyba. O nie, weź chyba ten załóż. Zawsze darmowa jakaś obrona tam.
No tak. Co ty tutaj robisz? Mata apokalipsę. Szkoda, że nie ma Foxkita.
No, ale nie miał na czym grać. A nie, Discord, no tak.
No, Discord, ale na Discord i tak nie, nie będziemy mogli pogadać, bo